W Polsce, gościu, jesteś, a jednak panią gadżet, a w Niemczech totalną gwiazdą i seksbombą. To prawda?
Nie. Nie, to nieprawda.
No to, to dlaczego tak mówią, że jesteś seksbombą w Niemczech?
Gdzie? To nie wiem, kto mówi, a kto mówi?
Ha, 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 ha. No gościu, zgaduj.
A, wiem, kto mówi.
Ta.
Ja pierdykam. On mówi? On może mówić, że jestem rozpoznawalna, ale on nie może powiedzieć, że totalną seksbombą.
On i ona. On, ona.
A on, ona.
Oj, Anka.
Która ona? No to ona czy on?
Anka. No nie je, i on, i ona. I tu, i tam, i ówdzie.
A, nie, ja tam nigdy nie, nie byłam, nie robiłam za seksbombę.
No tak.
To widzicie, że to nie moja działka, nie? Pani gadżet erotycznie, to tak, ale seksbomba to nie.
Ale do tego... Anka, ale podobno w ogóle jak się jest w Niemczech, czy to małe miasto, czy to duże miasto, no zaczepiają cię wszyscy, nie można z tobą przejść spokojnie.
No.
Chcą zdjęcia, selfiki, autografy.
No ja już wiem, kto ci to powiedział. Ktoś, kto był bardzo o to zazdrosny, co?
O to już nie pytałam, czy byłaś, byłeś zazdrosny o to, że jest bardziej rozpoznawalna od ciebie.
Nie bardziej, tylko, tylko jest rozpoznawalna, a ta druga osoba akurat na tym terenie wcale.
O to już nie pytałam. No,
To boli.
no boli, ale czy to <laughs> prawda?
A powinno cieszyć. Nie, tak, to prawda, tak. Każdy serial ma to do siebie, że jeśli jest wyświetlany w prime time, czyli jest wyświetlany w niedzielę o godzinie osiemnastej czterdzieści, jest uwielbiany przez ludzi, bo dorastają razem z tym serialem, czyli trwa tak długo jak brytyjski Coronation Street albo nasze w Jezioranach na przykład, kiedyś w radiu coś takiego było, no to my się przywiązujemy do postaci, do ludzi.
Mhm. Mhm.
I to był ukochany serial niemiecki, do którego ja dołączyłam i w którym grałam i występowałam przez osiemnaście lat, więc tak. Wszędzie, gdzie się y, pojawiłam, wszędzie, gdzie się pokazałam, to mówili, a to ty Urszula aus der Lindenstrasse, czyli o, to jest Urszula z Lindenstrasse, tak? To, to, to było, słuchajcie, tak, że to rzeczywiście było mi pisane, bo ja się nigdzie nie zgłaszałam. Ja nic nie zrobiłam, rozumiecie? Nie zrobiłam nic, żeby być w kultowym ich serialu przez osiemnaście lat. Nic. Stałam na scenie, przyszedł ten człowiek, który zwisał z drabiny u Szajny, zwisał gdzie w Teatrze Studio, bo to był taki teatr eksperymentalny, fajny, który szukał wariatów, no to stąd ja tam byłam też. I yy, w związku z tym yy, zobaczył mnie na scenie i powiedział, a ta, ta mówi po niemiecku, biorę ją, biorę ją. No i ja pojechałam jako taki obraz, wiesz, to ty powinnaś jechać, bo oni szukali obrazu takiej typowej Polki, blondyny, o niemieckich oczach niebieskich, szukali, szukali ta, gościni, a dostali gościowe, która
Gościni szukali. Co mieli zrobić, no?